No i kochani, obiecałem wam aktualizację, co tam u szczurków, co tam u szczurków. No to aktualizację zrobię, ale nie wiem.
No nie widzisz? Pod nią.
O kurcz, nie widzę właśnie. Zobaczcie, co ja tu mam. Małe myszo szczurki. <laughs> No fajnie. Pewnie znowu 4 będą. Widzicie? I ona tak będzie wlekła te szczurki. One są przyczepione dosłownie do niej ciągle. I ona goni z nimi. Ja widzę 3. No widzę 3 myszoszczurki. <laughs> Ale fajnie. Ciekawe, jak długo to będzie tak nosić. No, jabłko.
Trzy ogonki są.
Jabłka lubią. Zobaczcie, jak wcina jabłka. Teraz muszę więcej tych jabłek dawać. Jabłka, mango, banan. Bo ona teraz będzie dużo witamin potrzebowała. I widzicie, i ten maluch, on nie spadnie. On po prostu jest przyczepiony. No i moi kochani, tak z tych moich obliczeń wynika, oczywiście te moje obliczenia mogą być błędne, bo ja nie jestem fachowcem tego gatunku. Ogólnie od tych zwierząt takich gryzoniowatych to nie jestem żadnym fachowcem, ani się nie czuję, bo po prostu nie znam się za bardzo na nich. Moja wiedza o tych szczurach akacjowych jest no taka podstawowa, można powiedzieć. Oprócz tej podstawowej wiedzy to nie mam żadnej. Dopiero <laughs> z tych moich obserwacji czegoś może się nauczę. I wychodzi na to, że no jakieś około 3-4 tygodnie temu były tutaj kopulacje. Widziałem tej samicy z tym dużym samcem, no i czyli ciąża trwałaby tak około, nie wiem, no miesiąca może. No i bo wczoraj tam patrzyłem, moi kochani, bo ja tam sprzątam te ogryzki z tych jabłek, nie? To nie było tam żadnych młodych, nie widziałem. Może nie zauważyłem, ale raczej nie, no raczej bym się kapnął. Natomiast dzisiaj właśnie, czyli w nocy, wydaje mi się, że urodziła te młode. No są 3 młode, 3 ogonki tam widziałem, no i no fajnie, że są, <laughs> fajnie, że są młode, cieszę się. I tego. No i w sumie tyle. Z tej strony Lary, na razie, hejka, pa.